Nie.
Tak.
Nie.
Chuj ci w gardło. D, black, D.
Ciało w ofisie.
A to Garga.
Bo, dobra, Boże święty, myślałem, że to ty, Grzesiu, padłeś.
Ja też.
O mój Boże.
Ogólnie
To... Przecież to wszyscy wiemy, że to jest self-report.
Co?
A Ryan Gosling? A Ryan Gosling?
O, przecież Ryan Gosling.
A on nie był na kamerach?
Albo XiaV.
A Ryan Gosling nie był na kamerach?
To Ryan Gosling.
Był na kamerach.
Właśnie był,
Ja byłem na kamerach.
No ale ja nie jestem. No ale ja nie jestem.
XiaV.
No ale ja jestem majorem.
To jest jakaś rola
Ja jestem majorem.
Co robi major, bo nie wiem.
To, że jest podwójny głos.
No i ma przenośnego przyciska.
No to-
Ja byłem
No to nie wiem.
Ale Wilczu Darek, wy byliście całą rundę?
Dosłownie, jak skipniecie, to mogę dosłownie kliknąć przycisk, nie będąc przy przycisku. Mogę to udowodnić.
Ale byliście na lewej stronie, tak?
No ja się mijałem obok.
Dobra, ja mogę udowodnić.
Ryan Gosling, gdzie byłeś, Ryan
Więcej.
No ja byłem przez całą rundę na Electricalu, a teraz mam od was, jak poszedłem.
No, mniej
No to po
Ja mogę udowodnić, skipnijcie i mogę udowodnić, że jestem majorem, po prostu kliknę przycisk, nie będąc przy nim.
Ozek 100% nie.
Szczerze, wiecie co? Ja tak
No po prostu skipnijcie i kliknę przycisk.
Dobra, że może kliknąć przycisk z daleka.
No, ja bym to skipnął.
Skipnijcie.
No po prostu wam pokażę, no.
Skipnijcie, no.
Skipa lepiej.
No pokażę wam, że to zrobię i tyle, no.
Jeden z naszych sojuszników wydaje się, jakby miał wyegzekutować
Ja skipnij jako dwa.
Ja nie-
Ja skipnij razy dwa. Ja skipnij razy dwa.
Skipuję.
Oh.
Nice, nice, nice.
Tylko tak
No i widzicie, jest 7 wołtów zamiast 6. Ja zawotowałem na skip.
że mamy jednego egzę.
Ja wszyscy.
No jak teraz XiaV nie udowodni, to wiadomo, nie?
Lekcja zagłosował razy dwa na skipa.
Znaczy ktokolwiek inny mógł być też.
No,
Ale to by się przyznał.
A no w sumie też prawda.
no, chyba, że nie wiem, jakiś lawyer czy coś.
Upośledzony jestem, to zawsze tak.
Chyba, że nie można być lawyerem.
No.
Posrany, że ty to możesz robić nawet jak jest ten...
No.
Ale jedno.
Nie, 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 bo był inżynier był.
Ja naprawiłem.
Inżynier był.
To Ryan Gosling można.
Ozych jak XiaV clear 100%.
No to może nie wiem, XiaV, a to jesteś pewien, że to tam już leżało, a nie padło, jak przyszedłeś?
No leżało tam.
To Warlock mógł być.
Ale to nie jest możliwe, bo
No ono tam leżało, no to...
No.
bo ja
Ono tam leżało
A.
słyszałem całą rundę po lewej, tylko
chwilę.
No,
Ryan Gosling
A gdzie było to ciało?
zwiększa.
Właśnie, gdzie był Orzech i ty? I Stanowska, no? Gdzie byliście?
My biegaliśmy cały czas od storage'a, potem storage, prawy reaktor paliwo, storage, lewy reaktor paliwo i tyle, no i no w sumie tyle.
No, widziałem.
I potem was spotkaliśmy.
I robiliście paliwka, dobra.
Ryan Gosling wychodzi. Ryan Gosling wychodzi na to, że jest.
Ryan Gosling po prostu śmierdzi serem, głosujemy na Ryan Goslinga.
No.
Znowu jestem lawyerem impostora i lawyerem mnie zabiję jako pierwszy. No i impostor zabiję jako pierwszego. Zajebiście, co nie? Zajebiście.
Ej, w ogóle jak ty zabiłeś na odległość?
No, wampirem byłem.
Wampirem.
Tak.
Ale
O, lowersi wybrali!
Lover. A, bo wy
Jajozy.
no.
kurde.